Namiocik jest na tratwie.
Co?
Narrację prowadzę jednoosobowy, ale spokojnie wejdzie dwuosobowy. Także sprawa jest rozwojowa. Tylko trzeba dobudować jeszcze jeden pływak na środku. O. O. Ja się glebno gdzieś tu idę do ciemnego pomieszczenia. O, proszę.
Open the door.
To naprawdę wygląda jak te takie łodzie ślizgowe z tym śmigłem, co po mokradłach Everglades się poruszają. Zapali mi światełko.
Weź to podnieś do góry. Tam, tam, tam.
Czekaj, bo zapaliłem światełko i filmuję pod spodem. Na razie jest dwukadłubowy, ale będzie trzy kadłubowy. Taka oto technologia. Co ty chciałeś?
Podnieś to.
Co, tego dynksa?
No.
Podnoszę dynksa. No i co?
Nie ma, a to tego drugiego?
A tego się nie podnosi, to jest wentylacja. To jest...
Bo ja chciałem, żeby mnie nagrał, a weź mnie nagraj, to mówię, widać mnie teraz. <laughs> To jestem ja. <laughs> Siemano.
<laughs> Widać cię, ty. Nie!
<laughs> Widać mnie?
No, no i oko teraz widać.
No. <laughs> Co tam?
Dobra, koniec tego. Zwijamy sprzęt, trzeba jechać do domu. 2 dni budowy i powstało takie coś.